Moi kochani, kończy się Adwent, w tym roku wyjątkowo trudny, ale jak to mi złożył życzenia ksiądz biskup Jan Zając, po trudnym Adwencie przychodzą piękne święta. I pięknych świąt Wam życzę, choćby były trudne Adwenty. Niech Chrystus Nowonarodzony będzie Waszą radością. Niech Was napełni swoim pokojem, niech nas wszystkich przygarnie do siebie, abyśmy umieli Go rozpoznać, choćby był bardzo głęboko ukryty, żebyśmy umieli i chcieli złożyć Mu pokłon i złożyć Mu w darze siebie swoją modlitwę, swoją miłość i swoje uwielbienie. Szczęść Boże.